Isaac and his mother lived alone in a small house on a hill. Isaac kept to himself, drawing pictures and playing with his toys as his mom watched Christian broadcasts on the television. Life was simple, and they were both happy. That was until the day Isaac's mom heard a voice from above. Your son has become corrupted by sin. He needs to be saved. I will do my best to save him, my lord, Isaac's mother replied, rushing into Isaac's room, removing all that was evil from his life. Again the voice called to her. Isaac's soul is still corrupt. He needs to be cut off from all that is evil in this world and confess his sins. I will follow your instructions, Lord. I have faith in thee, Isaac's mother replied, as she locked Isaac in his room, away from the evils of the world. One last time, Isaac's mom heard the voice of God calling to her. You've done as I've asked, but I still question your devotion to me. To prove your faith, I will ask one more thing of you. Yes, Lord, anything, Isaac's mother begged. To prove your love and devotion, I require a sacrifice. Your son Isaac will be this sacrifice. Go into his room and end his life as an offering to me to prove you love me above all else. Yes, Lord, she replied, grabbing a butcher's knife from the kitchen. Isaac, watching through a crack in his door, trembled in fear. Scrambling around his room to find a hiding place, he noticed a trap door to the basement hidden under his rug. Without hesitation, he flung open the hatch, just as his mother burst through his door, and threw himself down into the unknown depths below.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sadafi, a to jest The Binding of Isaac Wrath of the Lamb. Dzisiaj zagramy sobie Magdaleną. Ma dużo życia, jest trochę wolniejsza niż większość postaci i ma całkiem przyzwoity damage. Startuje z czteroma serduszkami i pod spacją ma item, który odnawia jedno serduszko.
Tak. Jeśli nie wiecie, o co chodzi w tej grze, to generalnie jesteśmy dzieckiem, którego mama stwierdziła, że trzeba nas zabić, ponieważ usłyszała głos z góry. No i my schowaliśmy się w piwnicy i teraz przed nią uciekamy. Tak. Generalnie bardzo przyjemna gra, która ma wiele chorych różnych podtekstów i innych tego typu rzeczy. Gra zawiera bardzo, jest bardzo ciekawa, ponieważ każde przejście oferuje nam zupełnie inny tryb rozgrywki i każde przejście wygląda zupełnie inaczej. Te czarne skały można rozbijać i zrobią różne ciekawe rzeczy. Na przykład wyrobią nam trzy pieniążki i bombę. Co jeszcze można powiedzieć? Sterujemy wsadem, strzelamy strzałkami, shiftem i albo stawiamy bombę, po spacją item jest używany spacją. No. Tak, w złotych pokojach dostajemy ciekawe itemy. Serduszko, żebym był jeszcze bardziej tankowaty. Już pięć. I za tamtymi drzwiami jest sklep, ale nie będę tam na razie wchodził, bo nie mam klucza, żeby otworzyć te drzwi. Ani nic takiego. Muszę rozwalmy ten pokój. Dostałem bombę i szare serduszko. W grze występują szare serduszka, czerwone serduszka i białe serduszka. Szare serduszka to coś w stylu tarczy. Czerwone serduszka to nasze życie, takie defaultowe, a hmm, białe serduszka to takie pół serduszka, które po przejściu bossa, takiego na przykład, i wskoczeniu w dziurę w podłogę zamieniło się w czerwone serduszko pełne takie. Dobrze. Generalnie to jest bardzo łatwy boss, nie powinienem dać się zranić, więc pewnie tak się stanie, ale no cóż, takie życie, dobrze. Ja tu sobie będę to zabijał. Nie mam pojęcia zbytnio, o czym mogę tu pomówić. Może powiem coś o tym, co będzie się działo na moim kanale w niedługim czasie. Tak, generalnie będę wrzucał dość dużo Isaaca, ponieważ lubię w niego grać bardzo. No i generalnie zamierzam go jak najszybciej przejść w stu procentach. Co jeszcze, do tego jeszcze mi trochę zostało czasu. Więc nie macie się czego obawiać, będzie tego dużo na tym kanale. Generalnie możecie pisać, czy chcecie tego, czy nie. Jeśli będzie dużo oglądalność, to mogę wam wrzucić moje gry ze Steama, znaczy listę moich gier ze Steama, żebyście zobaczyli, czy chcecie, żebym coś nagrywał z tego. Wiem, że na pewno będę w niedługim czasie nagrywał serię z powrotu do przyszłości gry takiej, która jest bazowana na filmie o tym samym tytule i jest ona bardzo ciekawa.
Eee, co jeszcze, co jeszcze? Na pewno będę nagrywał coś z panem dinozaurem, ile nie zmieni w międzyczasie jakoś nazwy swojej. Eee, dobra, to jest mucha, która strzela dwoma strzałami, to jest jedna strzała. O, mleko, kolejne życie do kolekcji. Już mam sześć serduszek podstawowych. Lecimy dalej. Dobrze, co tutaj jest? Nie wiem, co strzelam we wszystkie strony, zniszczyłem beczki. Bomba, dostaniemy się do skrzynki. Co tam w skrzynce? Możemy... Bomba i klucz. Dobrze, powiedzmy, że było się opłacało. Dobrze, blast, mini boss. To jest bardzo szybki, ale tak poza tym to nic nie robi. Wystarczy go okładać i biegać w kółko. Większość bossów wystarczy okładać i biegać w kółko. A, złapał mnie. Dobrze, i dał nam pigułkę, która sprawiła, że wyrósł nam dziwny włos na środku głowy. Jesteśmy biedni. Odpalę sobie spację, mamy pełne życie z powrotem. Kolejny klucz. O, to będzie zaraz do nas biec. Spróbuję to zabić, zanim do nas dojdzie. Dobra, tu jestem. Nie bugujcie się. Nie musicie się już bugować, przybyłem do was. O, kolejne szare serduszko. Wiem, że to trochę bez sensu, żeby od razu zbierać, ale jakoś nie chcę się potem po nie wracać. Dead Bird. Yy, item, który gdy dostaniemy damage, wylatuje taki ptak, który bije wszystko, które, co może nas zranić. Jest dość przydatnym itemem, jeśli mamy dużo życia. Tutaj jest arena, nie, nie będziemy bić się o skrzynkę samą. Jeśli leżałby tam jakiś ciekawy przedmiot, to na pewno nie zawahałbym się o niego walczyć. Ale o samą skrzynkę szarą, szarą nie, niezbyt. Niezbyt mam na coś takiego ochotę. Może jakoś niedługo pojawi się arena, w której będzie coś, to wtedy wam pokażę, jak to wygląda. Następny boss. Jeździec apokalipsy. On spawnuje muchy, takie. O, i właśnie wyleciał ptak, który będzie za nim latać i będzie mu zadawać obrażenia. I wszystkie muchy to dostać. Dzięki czemu szybciej go pokonamy, na pewno. On generalnie... O, zmienił się w drugą swoją formę, która strzela. Była z takimi trzema kulkami. Co jeszcze, co jeszcze? Dobrze, zabił i teraz jeszcze muchę, mucha, mucha, mucha. Gin, mucho.
I dostaliśmy Cube of Meat, to takie coś, co lata wokół nas i osłania nas przed obrażeniami. I już jesteśmy w The Caves. Wejdźmy do biblioteki. O, Book of Revelations. Zdecydowanie bardziej przydatny item niż serducho, ponieważ on daje nam szare serduszko, które możemy mieć, dostać zawsze. Dzięki czemu się nie marnuje zbytnio. Po prostu za każdym razem, gdy naładuje się do końca, możemy go użyć i mamy dodatkowe serduszko. Bardzo ładnie współpracuje z przedmiotem takim jak Habit, który możemy kupić w sklepie czasami, jeśli nam się dobrze wylosuje. Ponieważ wtedy za każdym razem, jak dostaniemy dwa razy obrażenie, to możemy sobie użyć tej książki. No i to jest bardzo przydatne. Book of Revelations jest jednym z najprzydatniejszych Spacebar itemów w Chubie. Kiedyś nienawidziłem tego dziadostwa, ponieważ to biegnie za nami. Ale teraz już nauczyłem się mniej więcej, jak z tym walczyć. Znaczy nie nauczyłem, tylko po prostu mam teraz większe szczęście. Mięska. One strzelają we wszystkie cztery strony świata. Nie wiem, czy powinienem wam wszystko tłumaczyć, czy nie, ponieważ większość z was powinna znać już tą grę. Dużo osób to nagrywa. No ja chciałem wam pokazać, w jaki sposób ja w to gram. Poza tym bardzo lubię tę grę. Dobra. Generalnie nie ma po co tam czekać na razie. Wszedłem do pokoju z itemem, ale niestety nie mam klucza, muszę go jakoś znaleźć szybko. Bo jak nie będziemy musieli go przekapić. A to nie jest zbyt dobre, ponieważ itemy z tego pokoju są przydatne w przejściu rozgrywki całej. Yy, dobrze. O, i znalazłem kluczyk, więc możemy wejść do tamtego pokoju. A tu czeka na nas różaniec, który daje nam zwiększenie wiary i trzy szare serduszko. Na pewno się opłaca. Znaczy nie na pewno, ale... A, tu są Caves X L, to potrzebujemy jeszcze jednego. Dobra, zobaczmy, co da nam ten pies. Trzeba uważać, żeby nie stanąć na kolce, bo one nam zadają obrażenia. No, co da nam ten zwiększenie poziom yy, W S, czyli będziemy szybciej strzelać. Dobrze, trzeba poszukać klucza. Więc wydajemy się na wyprawę. <clears throat> Hmm. Nagrywam to już chyba po raz czwarty, ponieważ za szybko umierałem. A więc dlatego głównie wziąłem sobie tą postać, żeby za szybko nie umrzeć. Ponieważ ma bardzo dużo H P. Dobra. Jeden z głowy.
Drugi też zdechł. I jest kluczyk. To już nie będę się bawił zwiedzanie dalej tego poziomu, ponieważ dalej gra jest zdecydowanie bardziej interesująca. I idziemy od razu sobie tam dalej. Miejmy nadzieję, że to podejście będzie jako tako udane, ponieważ nie mam ochoty nagrywać tego po raz czwarty. A jeśli nie zabijemy nawet, jeśli nie przejdziemy nawet do Nekropolis, to na pewno nie będzie się liczyło jako udane. O, dostaliśmy The Inner Eye, czyli strzelamy potrójnymi strzałami. I zmniejszył nam atak speed do minimum. Jej! Jak to dobrze, że znalazłem przed chwilą tę e, pigułkę, która daje nam zwiększenie atak speedu. O, kolejny jeździec. Tym razem e, to jest bodajże Wood, ale nie dam sobie z tego wziąć. E, dobrze. Teraz musimy go pokonać. Nie, to zaraza, tak. Co ja mówię? E, generalnie on też wystrze- odda nam Cube of Meata, dzięki czemu razem sformuje się to w taką latającą wokół nas główkę Meat Boya. Jeśli znaleźlibyśmy jeszcze jednego Meat, ten jeźdźca podczas tej, tego przejścia, to mamy możliwość wtedy zyskania małego Meat Boya, a jeśli znaleźlibyśmy dwóch, to znaleźlibyśmy mielibyśmy dużego Meat Boya. W najbliższym czasie jeszcze może jakoś challenge będę przechodził. Challenge są też ciekawym sposobem grania w Isaaca. Jeśli znudzi nam się normalne przechodzenie, ponieważ y, mamy tam różne ciekawe utrudnienia. I po przejściu challenge'a dostajemy item i achievementa. Dobrze, i mamy następnego Cube of Meata i wokół nas tam Meat Boya. Dostaliśmy kolejne Spectre Hearta. Chubby. Znaczy Chub. On sobie spawnuje małe chubby. Generalnie e, to jest dość trudny jak na mój gust przeciwnik, ponieważ on właśnie spawnuje to małe dziadostwo. Ale dobra, dostaliśmy damage, więc wyleciał nasz e, kruk stróż, jak można to nazwać, i on będzie teraz zabijał to wszystko. Generalnie gdybyśmy byli duchem, moglibyśmy w ogóle wejść w ścianę i nic nie robić już. Ale nie jesteśmy. Trzeba po prostu z nim teraz walczyć. O, i dostaliśmy dog food, czyli kolejny item, który daje nam życie. A tutaj możemy kupić coś ciekawego? Nie, nie widzę.
A nie, to jest ciągle to. No i teraz latamy, jesteśmy niewidzialni. Generalnie możemy wlatywać w kamienie i mamy Spectral Tearsy. To jest moim zdaniem najbardziej opłacalny zakup, yy, najbardziej opłacalny pakt z szatanem, jaki można z- zrobić. Generalnie nie wszystkie pakty z szatanem są interesujące, większość jest beznadziejna. Dobra. Czyli mamy już bardzo dobrą, jesteśmy na bardzo dobrej drodze, żeby przejść tą grę w stopniu przynajmniej zadowalającym. O ile nie w ogóle pokonać Isaaca. No nie róbmy sobie aż takich nadziei. Dobra, potrzebujemy kolejnego klucza, żeby dostać się do tego drzwi. Jesteśmy na poziomie Necropolis. Aj, nie lubię tych, tych, ale na szczęście tam nie było żadnych przeciwników. Ej, czemu wleciałem w to dziadostwo? Całkowicie. Dobrze. Na szczęście to zielone dziadostwo może strzelać we wszystko. A niestety też nie. O, i tu na środku jest taka główka, której nie da się zniszczyć, przez którą często ptak się buguje, nie można przez nią nawet przelecieć. Aj, pchnąłem w nich. Straciłem dużo serduszek. Próbuję, miejmy nadzieję, że się zwróci. Coś. O, kluczyk jest. Zobaczmy, co jest na arenie. Znowu jest taka skrzynka. Lecę otworzyć sobie Treasure Room. Zobaczyć, jaką nagrodę dostanę na tym poziomie. Ym, I mamy opłatek. To jest bardzo ciekawy przedmiot, ponieważ zmniejsza nasze przyjmowane obrażenia do połowy. Czyli teraz, gdybym dostał jeszcze y, habit, to jestem nieśmiertelny, można tak powiedzieć, ponieważ y, dostaję dwa obrażenia, co zmniejsza mi życie o jeden. Odpalam sobie moją książkę i dostaję jeden życie. I tak w kółko, ponieważ habit za każdym razem jak dostaję damage, to ładuje trzy części do książki. Także bardzo opłacalne. Jakbym znalazł teraz habit, to naprawdę będę bardzo szczęśliwy. Ale znając moje szczęście, to nie znajdę. Dobrze, zbierzmy sobie wszystkie pompy. Można to by sprzedawać. O, pieniążki. Czyli brakuje nam jeszcze jednego, żeby kupić jakiś item w sklepie. Ale znając życie, to nie będzie habit, jeśli w ogóle coś tam jest. Dobra. Kolejne serduszko, kolejny pieniążek. Lecimy dalej. O Jezus, Jezus, Jezus. Nie, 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 nie.
Generalnie w lutym bodajże ma zostać wydany kolejna część Isaaca, która będzie w ogóle, znaczy dodatek do Isaaca, który ma, dzięki czemu Isaac w ogóle ma być dostępny na konsole różne, na PlayStation bodajże i P S P i P S Vita, z tego co wiem, na, i chyba na obie, ale nie jestem do końca pewien. Możliwe, że tylko na P S cztery i na P S Vita. Ale mam nadzieję, że będzie też dostępny na, na P S trójkę. Ponieważ ja mam P S trójkę i nie zamierzam na razie kupować P S cztery. Jest droga strasznie, prawda? A P S trzy jeszcze się sprawdza. Może kiedyś będę kupował P S cztery, ale na razie na pewno nie. Sprawdźmy, czy nie ma tu przypadkiem Secret Rooma. Albo z drugiej strony, bo wtedy nie musiałbym używać klucza, żeby przejść do sklepu. No to byłoby bardzo przydatne, bo jeśli nie znajdę klucza, to nie będę mógł tam wejść. Nie, tutaj na pewno nie ma wejścia. Dobrze, czyli musimy podróżować dalej i znaleźć klucz. Mam nadzieję, że będzie w tej skrzyneczce. Nie, nie ma, bo po co? Idziemy dalej. O, dużo charkających rzeczy. No, trzeba to zabić wszystko. Może on mi da ten klucz. Jeśli nie dadzą, to mam trochę przypał. Wtedy jedyną nadzieją byłoby znalezienie pudła, ale to byłoby bardzo nieopłacalne. Ponieważ nie mam pewności, czy w ogóle... Nie, pieniądz. Więc mogę spróbować wejść tutaj. O, nie dostałem damage'a. Ciekawe, dobra. Pająki niestety. A nie klucz. Dziwne. Powinienem dostać obrażenia. Ale dobrze, to idziemy na walkę z bossem. No ja pierdzielę. Czemu to dziadostwo musi tam być? Dobra, lecę, lecę, lecę. Zniszczyć bossa w Nekropolis. A już w następnym e, piętrze, w następnym piętrze, tak? E, znajduje się matka. Czyli niby najtrudniejszy boss. <gasps> Wojna, dobrze. Będziemy mieć małego, jeśli uda mi się to przejść, to będziemy mieć, zabić, to będziemy mieć małego Meat Boya, który jest przydatną rzeczą, ponieważ on biega i zadaje obrażenia tak jak kruk. Wojna stawia ze sobą bomby. Mam nadzieję, że nie stwierdzi, że chce odlecieć, bo wtedy będę miał trochę przewalone. Bo wtedy wystawia troll bomby. Zbugował się bardzo dobrze. Niech się nie odbuguje przypadkiem. Odbugował się. On tak śmiesznie siada i wtedy strzela na wszystkie strony. Ej, ej. Upsy, ej.
Dobra. I mamy kolejnego Pool of Meata. I jak widzicie, mały Meat Boy. Tak, tylko z okrągłą głową i nie wygląda jak Super Meat Boy w ogóle. Dobrze, lecimy dalej. Zobaczymy, co spotkamy na tym poziomie. Miejmy nadzieję, że znajdziemy to klucze dwa, bo bardzo chcę wejść do sklepu. Nie no, po co? Po co klucze? Bomby, bomby, dawaj bomby. dziewiętnaście bomb, po co mi tyle tego? Nie używam prawie bomb. Nigdy prawie nie używam bomb. Dobra, to jest jeden z przypadków, w których używam bomb. Knighty są bardzo denerwującymi przeciwnikami. Chociaż nie, mam Meat Boya i mam Kruka. Nie, to jest... Nie muszę nawet używać bomb, oni zrobią to za mnie. Znaczy zabiją ich za mnie. Dobrze, i wchodzimy do sklepu, daj... Nie, po co? Po co? Grid, grid, tak, grid. Najlepiej. Po co dać mi habit? Po co dać mi przejść całą grę? Bezproblemowo. Trzeba dać grida. Bo tak będzie lepiej dla nas wszystkich. Dobra, kruk. Leć, walcz. Zabijaj, cokolwiek. Dobra. On powinien zaraz zginąć. Tak, dwudziestopięciocentówka, na co mi to? Na co? Mam czterdzieści dziewięć centów. Tylko po co? Skoro już nie znajdę następnego sklepu. Nie lubię, wolałbym zdecydowanie mieć więcej kluczy niż bomb. No w jakoś tak umiarkowanym stopniu zawsze jest albo pełno kluczy, albo pełno bomb. Nigdy takiego na oba. To, jest, to by było zbyt proste. Prawdacie? Dobra. Pełno wybuchowych. Nie, nie rób, nie rób, nie rób. Nie, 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 uważaj. Nie zginąć. Dobra. Na szczęście on jest nieśmiertelny. Gdzie biegać w ogóle? Dobra, zdetonował. Tak jak wiesz, to nie złapałem się, nie zabiłem. No, nie mamy kluczy. Znowu! Jak miło! Dobra, spróbujmy tutaj wejść do Secret Rooma. Może jest, nie ma. No byłoby przyjemnie. Zobaczmy, czy tu jest, bo jeśli jest, to ja się potnę chyba. Nie ma, na szczęście. Mamy tyle bomb, że mogę sobie na takie rzeczy po prostu na takie zgadywanki pozwolić. Klucz! Jakby było miło, gdybym coś takiego posiadał. Bomba! A, i dostałem w plecy. Strzał w plecy, rozumiecie to? Kolejna bomba. Je, znaczy kolejny klucz. Mógłby się przydał. Ciekawe, skąd go wziąć? Bo ja nie mam pojęcia. Ta gra jest tak Bardzo, bardzo często przez takie rzeczy. I w takich momentach losowość nie jest zbyt dobra. Na każdym poziomie powinien być co najmniej dwa klucze. I znowu dostałem w ryja. Serducho. Bomba! Jej! A ja potrzebuję klucza, żeby wejść do pokoju z prezentem. Ale nie, po co? Po co dać komuś klucz? Trzeba dawać bomby. Zobaczmy, może sekretny pokój, daj sekretny pokój. Nie, po co? Za łatwo. Za łatwo. Fadawciu, idziesz na łatwiznę. To nie jest droga Jedi. Dobra, lecimy z tymi piankami, które strzelają muchami. Pianki muchami strzelające. Daj klucz teraz. Wy dajcie klucz. Rozumiecie? Klucz. Klucz! Jest. Jeden. Który wykorzystamy, żeby dostać się do tego treasure rooma. Nie, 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 nie. Mogłem wykorzystać go na którąś ze skrzynek. Dałoby to więcej zysku. Zdecydowanie. Nie będę rozbijał tych ojców już tymi łzami, to będzie trwało wieczność. Ale zabijaj ich głowę, a nie tułowie. Będzie łatwiej. Ty też ze mną nie chcesz współpracować. Dobra, matka.